Przyszedł czas na rozmowę o kobietach, między kobietami, dla kobiet, ale mam nadzieję też, że nie tylko dla kobiet, Marto.
Myślę, że dla mężczyzn też.
Więc panowie, podsłuchujcie nas, mówimy o tym z pełnym przekonaniem. Marta Szarejko, dziennikarka, autorka książki Masz to po mnie. Powiedz, dlaczego zajęłaś się mentalnym spadkiem, który każda z nas dostaje?
Robiłam kiedyś wywiad z taką wspaniałą terapeutką Ewą Błaszczuk-Malik, która przy okazji zupełnie innej rozmowy powiedziała mi, że ma mnóstwo pacjentek 30-40+, plus, które mają mnóstwo nieudanych związków i nie mają pojęcia, dlaczego tak się dzieje.
Mhm.
I Ewa zaczęła im robić genogramy, czyli takie mapy rodzinne bardzo różnych problemów i sytuacji w liniach kobiecych. I okazało się, że te kobiety bardzo często w ramach takiej nieuświadomionej lojalności zostają same, ponieważ na przykład ich prababcia straciła męża w czasie wojny, babcia szybko została wdową, a mama się rozwiodła.
Ale jak tak mówisz o tym i sięgasz tak daleko w historii i mówisz o jakichś genogramach, to brzmi to trochę szamańsko. Na ile w tym jest prawdy, nauki, a na ile czarowania pacjentów?
No, solidna terapia jest udokumentowana i zbadana naukowo. To nie ma nic wspólnego z szamańskimi praktykami.
Mhm.
Genogramy robi się po to właśnie, żeby poznać przekonania w różnych liniach rodzinnych i zobaczyć, jak się układały różne sprawy w rodzinie, które promieniują na kolejne pokolenia. Bada się na przykład uzależnienia albo zdrady.
Jak dobierałaś rozmówczynie? Podkreślmy, bo to kobiety.
Część psychoterapeutek znałam wcześniej, robiłam z nimi wywiady do prasy albo do innych książek. Część poznałam przy okazji tej książki. Wybierałam głównie psychoterapeutki i socjolożki, które zajmują się kobiecymi sprawami w bardzo różnych kontekstach.
Kiedy mówisz o tym spadku i mówisz tu o obciążeniach i o uzależnieniach, to zaczyna jawić mi się także i z tej książki taki obraz matki, która właściwie to krzywdzi dziecko. Dlatego, że sama była skrzywdzona przez swoją mamę, czyli babcia krzywdziła, mama krzywdziła, czy ja jestem w stanie wyjść z tej pętli? I czy to jest 100% prawda?
Nie, oczywiście, że nie. Mamy też bardzo pozytywne przekazy od matek i babek. Ostatnio robiłam wywiad z Agnieszką Koch, psychoterapeutką, która powiedziała, że bardzo nie lubi generalizacji, ale co do jednego ma pewność, mianowicie co do tego, że zawsze rodzice dają nam więcej niż dostali sami od swoich rodziców. Że to jest absolutnie pewne. Zawsze chcemy być lepsi jako rodzice niż nasi rodzice.
Mhm.
Więc nasze matki bardzo często przekazywały nam, często też na niewerbalnym poziomie, też nieświadomie,
Co na przykład coś, co mogło być krzywdzące? Jakiego typu to są przekazy?
na przykład przekazy na temat emocji albo ciała. Wydaje mi się, że akurat pokolenie dziewczyn 30 plus, 40 plus, ich mamy się rodziły w latach 50., one miały na przykład bardzo wspaniałe podejście do ciała.
No.
Wydaje mi się, że dostałyśmy dosyć dobry spadek na temat
Wyzwolone, nieograniczone, tak?
znacznie lepszy niż mają teraz dziewczyny otoczone przez różne przekazy medialne bardzo silne, ponieważ Instagram powie im, jak ma dokładnie wyglądać każda część ich ciała.
Mhm.
Natomiast przekazy na temat emocji były już trochę trudniejsze.
<clears throat> Bo kobiety na przykład bardzo czuły duży zakaz na złość. Mogły się smucić, mogły być słabe, mogły trochę popłakać w kątku, natomiast złość konotowała działanie, jakiś rodzaj buntu, zmiany i to było raczej nietolerowane.
Mhm. No dobrze, no ale co dobrego jest w złości? Przepraszam bardzo, przecież jak się złościsz, to właściwie złość piękności szkodzi.
No złość przede wszystkim właśnie powoduje działanie. Złość, potem gniew, a potem jeszcze silniejsza emocja, która prowokuje do zmian, co w porządku patriarchalnym nie było zbyt pochlebnie postrzegane, natomiast prowadzi do także pozytywnych rzeczy.
Mhm. Czy twoje terapeutki rozmówczynie mówią, jak zarządzić tą złością, żeby ją z siebie uwolnić, ale jednocześnie nie skrzywdzić? Bo to nie jest sztuka siać złością i gniewem i siać spustoszenie.
No myślę, że tak. Przede wszystkim <laughs> trzeba się jej przyjrzeć i zrozumieć, co ona przykrywa, bo złość to jest taka emocja, która bardzo często przykrywa inne emocje, na przykład wstyd albo smutek.
Mhm.
I wydaje mi się, że takie rozglądanie się w sobie i oglądanie jej z różnych stron, a potem próba zarządzania tego jest najlepszym środkiem.
A gdybyś mogła dać jakiś konkretny przykład, jak złość może kryć wstyd albo smutek?
Wyobrażam sobie na przykład kobietę, która jest bardzo nieszczęśliwa w związku. Mówi świetnie o tym jedna z psychoterapeutek, z którą rozmawiam akurat o przekazach na temat pieniędzy i pracy.
Mhm.
I ona mówi, że kobiety w pokoleniu naszych matek bardzo często miały taką narrację, że mogły wybrać innego mężczyznę, który był znacznie mądrzejszy i znacznie bardziej na przykład bogaty, ale z jakiegoś powodu wybrały swojego męża, z którym są bardzo nieszczęśliwe. Wydaje mi się, że można w ten sposób rozgrywać bardzo niebezpiecznie złość w całej rodzinie, ponieważ nie tylko ten mąż prawdopodobnie nie jest zbyt szczęśliwy, ale też dzieci, które to obserwują.
Nie chciałabym, żeby z naszej rozmowy wyszła taka konkluzja, że teraz powinnyśmy, żeby uwolnić się od tych negatywnych przekazów, odcięły się od swoich mam albo jeszcze bardziej od swoich babć.
Nie, nie, absolutnie. Myślę, że ta książka może pomóc w rozmowie z babcią i z mamą, jeżeli rzeczywiście mamy problem z rozgarnięciem różnych rzeczy i różnych przekazów w swoim spadku i nie jesteśmy w stanie stwierdzić, co chcemy wybrać, a co odrzucić. Myślę, że ta książka bardzo dobrze kategoryzuje i pokazuje, co jest fajne, ale absolutnie nie prowadzi do zerwania kontaktów. Myślę, że wręcz przeciwnie.
Powiedziałaś, że możemy sobie przebierać w spadku. Zwykle u prawnika to musimy albo przyjąć z dobrodziejstwem inwentarza, albo odrzucić. A ty mówisz, że możemy wziąć to, co dobre. To podaj przykłady tych dobrych rzeczy, które możemy brać od swoich mam.
Świetny przykład podała Alicja Długołęcka, seksuolożka, z którą rozmawiam o przyjaźni między kobietami. Ona powiedziała, że Poprosiła wszystkie swoje przyjaciółki i córki przyjaciółek, żeby w momencie, kiedy jej córka będzie miała jakieś problemy, jakiekolwiek, zacznie brać narkotyki, będzie w przemocowym związku, cokolwiek, żeby one się zajęły tą córką, nawet jeżeli ta córka nie będzie chciała z nią rozmawiać. I wydaje mi się, że takie połączenie z innymi kobietami z bardzo różnych pokoleń, z młodszymi i ze starszymi jest najlepszym wyjściem.
Takie siostrzane kręgi. Kiedyś kobiety tworzyły matriarchaty.
Tak myślę. Tak.
Albo są do dzisiaj takie kultury, w których to kobiety rządzą. Słuchajcie, jak jesteście zainteresowani, żeby dowiedzieć się, specjalnie użyłam takiej liczby, w której pojawiają się też mężczyźni, co też ta kobieta twoja, drogi mężczyzno, mogła odziedziczyć po swojej mamie i możesz na to jej na przykład zwrócić uwagę. Albo ty sama chciałabyś wiedzieć, co tak naprawdę niesiesz w sobie po swojej babci, to zajrzyj, bo te rozmowy z ekspertkami, które naprawdę wiedzą, o czym mówią, myślę, że mogą być dobrym drogowskazem do pracy nad sobą.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.